W dzisiejszym odcinku będę grał razem z Artemem Zbuduj samolot. A skąd on ma tyle kasy? Mam dopiero sto, nie. A dzisiaj, moi drodzy, musimy pokupować te bloki, wziąć je, postawić i zebrać jak na więcej pieniędzy. Musimy mieć lepszy samolot od Artema. Tylko gdzie jest, gdzie jesteś, Artem? To jest Artema. Co to jest? Skąd Artem ma na to pieniążki? A ja zaczynam z taką powolną szybkością. I powrócił ten stary dźwięk. A więc teraz ja kupuję sobie dużo zapasów paliwa. Tylko mnie już nie stać. Wsadzam je tutaj. Tu, tu. Teraz, teraz to będzie szybkość. Teraz to dla ludzi. To ja to wygrywam. Tu będzie najlepszy strzał. Ale jak się okazało, no to jest za wolno. Ej, Artem. Ale co Artem tutaj ma za ten? Teraz, moi drodzy, mamy taką dużą szybkość, że dobra. Ile się biegniemy? Jestem tego turbo, turbo, turbo ciekawy. Już wiem, już wiem, już wiem, że padam do wody. Nie, ja padam do wody. Nie, nie, nie. Oj, dobra. Nie wiedziałem, że przeskakanie można.
Nie no. Co tu jest? Musimy przebić. To jest chyba samolot Artema. Nie, Artem, tu, tu, co to jest? Nie, ja, nie, ja muszę mieć więcej od, od Artema. I teraz, moi drodzy, szukam. Tak. Szukam w sklepie lepszego paliwa, aby go móc wyprzedzić. Tylko mam takie jedno. I teraz mamy o wiele większą szybkość. Jezus, poczekajcie. Pan mówi coś. Dobra, zaraz to podniosę, ale... Nie! Trzeba kupić więcej tych. Ile to kosztuje? Nie no, ale ja muszę przebić Artema, bo co on ma za rzecz? Więc, moi drodzy, mogę kupić jeden zapas, co daje mi prawie ogromną szybkość, nie za dużą. I mój samolot prezentuje się tak. Ale nadal nie wyprzedziłem Artema. Gdzie jest Artem? Tu jest Artem i jak jego samolot wygląda. Jezus! A nie! On, on, jak on jedzie? Ile on ma paliwa? Skąd on ma tyle paliwa? I nie no, on jest szybki. A więc postanowiłem, że dokupię sobie bloczki. A więc mam dwa bloczki, a więc będziemy mieli lepsze miejsce. A więc ja usunę ten samolot, bo on jest zbyt słaby. Jak zarobię dużo pieniążków, muszę być lepszy od Artema. On nie może być taki lepszy. Lep... Jezus. Możemy kupić pakiet. Nie wiem, co to jest. Ale widzę, widzę, że już na pewno powoli... Ma... Skąd on jest taki szybki? W ogóle. Ja nie wiem, skąd on jest taki szybki. No ale... Artem, co ty masz za samolot?
Cze, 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 cze. Jak on się staje taki dobry? A, no to to nie jest moja działeczka. Oczywiście. A więc teraz, jak sami dobrze widzicie, postanowiłem kupić. No i teraz patrz, jaka szybkość. Wystarczyło tylko to kupić. Dobra, musimy więcej tego kupować, nawet paliwa, aby być lepszym od Artema. Jakim cudem Artem jest taki szybki? On oszukuje? Jezus, nie. Nie no, skąd? Dobra, kupiłem to. Mam nadzieję, że to trochę pomoże. Okej, dobra. Nie, Artem, ale Ar... Nie. Nie, jak, jakim cudem Artem jest taki szybki? Ja nawet taki szybki nie byłem na dwóch kontach. Dobra. A więc teraz, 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 teraz. Jamy do rekordu, bo tutaj gdzieś. Ale ja będę zbierał na to pieniądze. Przynajmniej sto musimy dobić. Ojojoj, teraz będzie więcej niż. Dobra. Dobra. Jest dobrze, jest dobrze. I to mi się podoba. Jest jakiś event? Zaraz się dowiem, o co chodzi. I co to za biom? Jakiś tajemniczy to jest biom. I nie, ja dalej, ja dalej lecę niż poprzednio. Dobra, mogę tam dalej? Nie, dalej nie mogę, trzeba ulepszyć i to bardzo. A więc teraz postanowiłam kupić aż trzy zapasy takiego paliwa.
I kupiłem trzy dodatkowe bloczki. Więc to teraz będzie chociaż jakoś wyglądać. I teraz spróbujemy dobić więcej i się lecieć tam. Trzeba kupić więcej tych skrzydeł. Ja... Dobra, ile te skrzydła kosztują, to je kupimy. Te skrzydła kosztują dwadzieścia... Patrzcie, patrzcie. Nie no, i to jest najlepszy samolot na razie, który zrobiliśmy. Potrzebujemy, aby on był taki turbo, turbo szybki. Dobra, ej, ja to na luzie przychodzę. Tu jest Artem. Chyba. Nie no, ja jestem lepszy od Artema. Piszemy, jestem lepszy od Artema. Dobra. Ale teraz jestem szybki. Ej. Ja nie mam jednego... Ja, jakim cudem ja nie mam jednego skrzydła? No i teraz to już przegraliśmy. Wracam. No i dobra. Teraz kolejna próba. Robimy to. Robimy to za pierwszym razem. Widzowie, niech nam się to uda. Zarobić trzysta złotych w tej grze. To by był już... Dobra. Poczekajcie chwilę. Czekaj. Patrzcie. Patrzcie, patrzcie. Ja tutaj lecę, lecę. O, o. Ale, ale ja jestem teraz szybki. Ej, i żadnego skrzydła nie straciłem. Nic. Nic w ogóle nie straciłem. Ale to już się nie robi takie łatwe, jak się może wam wydawać. Nie, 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 proszę. Dobra, lecę. Ej, nie, ja, ja, ja więcej przeżyłem niż ostatnio. Dobra. Ktoś tutaj kosi. Dobra, zaraz zobaczymy kto. Tylko dobijamy te trzy tysiące. Jestem, jestem uratowany. I normalnie już jestem uratowany. Dobra, nawet więcej mogę polecieć. Tego się nie spodziewałem. No i znowu ta sama taktyka.
Tylko czy teraz ja zdążę? Nie zdążę. Nie, nie. Nie, okej, dobra, nie szczelił. Nie szczelił we mnie, okej. Luz. Dobra, dobra, o, o. Nie, nie. Ej, ale rekord pobiliśmy, to jest naprawdę rekord. Nie, nigdy czegoś takiego nie pobiłem w życiu. Ile ja teraz kasy mam? No ilu ja dobiegnę? Odstawiamy widzowie w komentarzach. I, i, i. Ile teraz zarobimy? Please, pięćset. pięćset? Dobra, poczekajcie, aż dojdziemy. Okej, tu jest jakiś biom. Okej. I znowu, ile my mamy szybkości i paliwa? Ciekawe, gdzie my skończymy. Mamy już siano. Mamy już siano. Teraz tylko tu. Udało się. Dobra. Widzimy się w kolejnym odcinku. Ciekawe, do ilu dobiegnę. Bye.